Jak można wyrzucać jedzenie obok ludzi, którzy nie mają co jeść? Można. Tak dzieje się codziennie w Polsce. Smutne fakty. Rocznie w Polsce marnuje się dziewięć milionów ton żywności. To produkty, które z różnych powodów marnują się u producentów, dystrybutorów i w wielu domach. dziewięć milionów ton to dwadzieścia pięć tysięcy ton dziennie, ponad tysiąc ton co godzinę.
Podczas swoich studiów zauważyłam, że problem marnowania jedzenia jest bardzo duży. Dlatego chciałam zaangażować się w pracę w wolontariacie i pomóc w zmniejszeniu tego zjawiska.
Podczas gdy dwa i pół milionom Polaków codziennie brakuje jedzenia, a co piąte dziecko jest niedożywione. Spotykasz takie osoby każdego dnia.
Ja traktuję jakby świat, no, podchodzę do ludzi tak jak do tego, że jesteśmy jedną wielką rodziną. No, a przede wszystkim chodzi o to, że jak no, rodzina nie będzie sobie pomagać, no to kto?
Czy można coś zrobić? Można. Wystarczy przekazać jedzenie przed przekroczeniem daty ważności do tych, którzy są głodni. Tym właśnie zajmują się banki żywności. dwadzieścia osiem banków żywności na terenie całego kraju to pomoc dla ponad trzech i pół tysiąca organizacji i instytucji społecznych. Dzięki nam żywność trafia do blisko miliona najbardziej potrzebujących osób rocznie. Bez wolontariuszy nic nie zdziałamy. Ty też możesz nam pomóc.
Wolontariuszką zostałam dlatego, że chciałam pracować w fajnym środowisku z fajnymi ludźmi.
Podoba mi się misja tej organizacji, czyli zapobieganie niedożywieniu i marnowaniu żywności.
Jestem dietetykiem, dlatego zaangażowałam się w programie edukacyjnym w szkołach podstawowych.
Pomagam w bankach kilka razy w tygodniu, są to trzy cztery dni. Jestem grafikiem, przygotowuję wizualizacje na fanpage Facebooka oraz strony internetowe.
Zapraszam wszystkich, żeby zostali wolontariuszami Banków Żywności. Ta praca naprawdę daje dużo satysfakcji i czuję, że realnie pomagam innym osobom.
Potrzebujemy Cię, jeśli chcesz pomagać w magazynie przy rozładunku i dystrybucji paczek z żywnością. Podejmiesz wyzwanie, by pozyskiwać żywność od producentów i dystrybutorów. Niestraszne Ci prace biurowe, na przykład prowadzenie sekretariatu. Jesteś w stanie zająć się promocją, na przykład aktualizacją strony internetowej czy opracowywaniem treści ulotek. Znasz się na komputerach, znasz się na finansach, prawie lub tłumaczeniu. Chcesz uczestniczyć w różnych akcjach zbiórek żywności, na przykład w świątecznej zbiórce żywności. Razem możemy pomóc wielu ludziom.
Chciałabym, żeby sytuacja na świecie się polepszyła.
Małymi krokami można naprawdę zdziałać wiele.
Każdy kawałek chociaż chleba może uratować życie.
Każda para rąk jest nam bardzo potrzebna.
Więc dla każdego na pewno coś się znajdzie.
Dołącz do nas.